Szukanie pracowników to w ogóle była zabawa, bo tak na dobrą sprawę pierwszego chłopaka znalazłem tydzień przed otwarciem na OLX-ie. Jak dodałem ogłoszenie, wyszło to totalnie spontanicznie. Jednak chciałem, żeby to był ktoś z doświadczeniem, kto wiedział mniej więcej, jak to działa, tak, jak to się robi, ale zarazem, żeby jednak to był ktoś, kto czuje cały ten klimat. No i tak pierwszym pojawił się Kuba. I później już poszło z górki. Był Kuba, później był Tomek, potem przyszedł Patryk, Szymon, który przyszedł z mamą. Jakimś cudem ludzi, których poznałem w Bielsku, tak nakręcili powiedzmy całe otoczenie i media, że na otwarcie mieliśmy tu prawie 200 osób, gdzie była i telewizja, i gazety, radio, więc całe te marketingowy boom stworzyło się w jakiś tam sposób samo. Wiesz, i drogą pantoflową tak na dobrą sprawę, i tym, że czegoś takiego nie było, więc to dla niektórych to było coś totalnie nowego, tak, i świeżego, że coś powstaje tego typu miejsca. Wiesz co, czasami się zdarza, że w ciągu powiedzmy pół godziny jest tu 15 chłopa naraz. Każdy gada o czymś innym, każdy robi coś innego i tu jest już totalny harmider, jeśli chodzi o to miejsce. Ale to właśnie chyba o to chodziło, żeby stworzyć coś takiego. Że tu jest, wiesz, miejsce tego typu, że możesz po prostu przyjść, pośmiać się, nie wiem, pograć sobie na playu, posiedzieć, przyjść się napić kawy, pogadać z chłopakami, bo często się tak zdarza, że faktycznie zaprzyjaźniliśmy się już z dużą ilością naszych klientów, którzy po prostu już teraz są naszymi przyjaciółmi i odwiedzają nas, nawet jeśli nie przychodzą na wizytę, to wpadają na kawę. Wiesz co, jeśli chodzi o jakieś akcje charytatywne, to tak na dobrą sprawę takimi tego typu rzeczami zajmowałem się jeszcze przed tym, nim był tak na dobrą sprawę Brzytwa. A jednak to, co w jakiś tam sposób stworzyliśmy, ten zasięg, że tak powiem, Instagrama i Facebooka mamy spory, bo czasami potrafimy dotrzeć do ponad 40 tysięcy osób w ciągu jednego czasu. Wydaje mi się, że też możemy wykorzystać na fajne cele, czy nie wiem, pomoc w domu dziecka na święta, czy akcję, którą robimy teraz w kinie.